Znaczy generalnie gdybyśmy, chciałoby się powiedzieć, że nie usłyszeli tych taśm, ale to nieprawda. Gdyby politycy tego nie powiedzieli, bo to, co mnie dziwi, to jest koncentrowanie tej dyskusji na nielegalnych podsłuchach. I one były nielegalne oczywiście, to zapewne było złamanie prawa, chociaż o tym rozstrzygnie, jak to się ładnie w Polsce mówi, niezależny sąd. Ale niestety te słowa padły. I teraz jakiekolwiek rozmowy na temat tego, że bank centralny w Polsce dostaje instrumenty, którymi dysponują inne banki centralne, jest obarczony niestety takim oto ryzykiem, albo nawet nie ryzykiem, że niestety panowie nie mówili w tej rozmowie, jak rozumiem, czysto teoretycznie dywagując, na temat sytuacji, w której Polska natknie się na drugi kryzys z 2008 roku. Oni niestety mówili o tych uprawnieniach w bardzo konkretnej sytuacji, a mianowicie sytuacji wyborczej. I niestety, znowuż odwołam się do mojej dziedziny. W ekonomii instytucjonalnej mówimy o instytucjach formalnych i nieformalnych. I nie tak dawno odbyła się rozmowa w jednej z rozgłośni radiowych na temat 25-lecia polskiej po odzyskaniu przez Polskę niepodległości czy niezawisłości. I tam pan profesor Skrzypek wypowiedział taką niestety bardzo gorzką uwagę na temat Polski. A mianowicie powiedział, że większość instytucji w Polsce ma charakter fasadowy. I niestety po tym, co żeśmy usłyszeli, no trudno się nie zgodzić, że właśnie się okazało, że niezależność banku centralnego ma charakter fasadowy w tym oto znaczeniu, że w rozmowie dwóch polityków zainteresowanych rzekomo dobrem Polski, to dobro Polski w bardzo jasnym kontekście się niestety ujawniło. I tak rozumiem bardzo ostre słowa, które pan profesor Balcerowicz wypowiedział, bo znowuż taka tendencja się pojawia w dyskusji publicznej do tego, żeby szufladkować wypowiedzi politycznie. No to znaczy mówimy tak, no opozycja oczywiście cieszy się, że dostała taką gratkę, w związku z czym wzywa do tego czy do tamtego, no bo takie jest zadanie opozycji. Ale zwracam państwu uwagę, że profesor Balcerowicz myślę, że jest jak najdalszy od opozycji w Polsce, przynajmniej tej, jaką mamy teraz. I to on wypowiedział bardzo takie kategoryczne stwierdzenie na temat tej rozmowy właśnie dlatego, żeby walczyć z fasadowością, ponieważ od tego momentu już nigdy nie będziemy mieli pewności, czy bank centralny, otrzymując pewne instrumenty, będzie je wykorzystywał w sytuacji, w której to będzie konieczne, bo sytuacja gospodarcza wymusi tego typu działania, bo zgoda, po 2008 roku przewartościowaniu uległo wiele poglądów w ramach polityki gospodarczej, szczególnie polityki monetarnej. Jakbyśmy porównali to, co się mówi po 2008 roku i to z tym, co się mówiło przed 2008 roku, to tak naprawdę To jest czarne i białe. No prawie że, prawie że.
Czy można
Natomiast już kończąc, powtórzę jeszcze raz, tak? Nigdy już nie będziemy mieli pewności, czy politycy, żądając pewnych rozwiązań, chcą tego dla dobra kraju, czy chcą tego dla dobra swojego czy swojej partii.